W pierwotnej wersji w tym miejscu znajdowały się drzwi do naszej sypialni, natomiast myśmy je przenieśli w inne miejsce i tutaj postanowiliśmy zorganizować małą biblioteczkę. Zdecydowaliśmy się na otwarcie przestrzeni między sypialnią i salonem, żeby w ciągu dnia był taki lepszy przepływ i lepsza komunikacja, na ogromne drzwi, które w ciągu dnia zostają cały czas otwarte, natomiast kiedy chcemy się odciąć od części salonowo-kuchennej, to je zamykamy. W poprzednim mieszkaniu mieliśmy ogromny taras, gdzie Krzysztof miał wielkie pole do popisu, ponieważ ubóstwia zajmować się roślinami. Nasz mokotowski balkonik jest niewielki, ale zawsze Krzysztof może coś tam zdziałać. Nasza sypialnia jest o wiele mniejsza od pokoju dziecięcego, ponieważ stwierdziliśmy, że tak naprawdę nam do szczęścia jest potrzebnych kilka metrów na łóżko i żeby położyć nasze książki. Także zdecydowaliśmy się na to, żeby zostawić mu większy pokój, a nasz pomniejszyliśmy o garderobę, która jest fenomenalnym miejscem, ponieważ możemy składować tam wszystkie niepotrzebne i potrzebne rzeczy. Zostawiliśmy też małą wnękę na biurko. Zdecydowaliśmy się na to, żeby z karton gipsu zrobić całą naszą biblioteczkę, ponieważ kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że u stolarza zajmie nam to bardzo, bardzo dużo czasu i dużo pieniędzy, to zatrzymaliśmy ekipę w drzwiach, cofnęliśmy ich i powiedzieliśmy: chwila, musicie nam zrealizować jeszcze kilka półek z kartonu gipsu. W związku z tym, że w naszej kuchni nie mogliśmy zostawić kuchni węglowej, która nam się strasznie podobała, miała przepiękne kafle. Kiedy zobaczyliśmy w sklepie białe kafle właśnie nawiązujące do tamtych, stwierdziliśmy, że taką zrobimy chociaż łazienkę. Nawiązują one trochę również do metra paryskiego, do którego mam ogromny sentyment. Jeśli chodzi o kolor, postanowiliśmy, że łazienka będzie biała, bo pewnie nie znudzi nam się tak szybko jak inne kolory.
Postanowiliśmy największy pokój dać naszemu synkowi Kosmie. Miał być duży po to, żeby dzieci miały gdzie się bawić, gdzie wyżywać. W związku z tym, że my często mamy gości, Kosma również ma często gości i ta przestrzeń naprawdę się przydaje. Kosma jest małym piratem. W związku z tym, że od jakiegoś czasu marzył o tym, żeby mieć w pokoju prawdziwą palmę, a jej nie dostał, to zrobił ją sam z kartonu, ze skocza i papieru zielonego. Biurko Kosmy to jest element naszego starego biura, które Krzysztof pomalował na niebiesko. Szafa jest prezentem od rodziców Krzysztofa. Przyjechała do nas z Francji. W poprzednim mieszkaniu służyła jako schowek na sprzęty kuchenne. Szafa na zabawki Kosmy jest bardzo praktyczna. Z łatwością można ją otworzyć i zamknąć.
Te kolory zielony i niebieski był wybór synom. Babcia Kosma dała nas ten łóżko. On był malowany biały. Ja musiałam czyścić. Teraz on jest bez koloru, on jest metal i puściłam jakiś lakier przezroczysty.
Na kanapie po rozłożeniu może spać szóstka dzieci. Została wymyślona w pół dnia w związku z nagłym przyjazdem rodziny z Francji. Kilka osób miało się tu pojawić, w związku z tym szybciutko narysowaliśmy taki prosty projekt kanapy, ale przewidzieliśmy również, że w momencie, kiedy pojawi się tu kilkoro dzieci i będą miały ochotę się bawić, to mogą z tej kanapy zrobić zamek, kryjówkę, co im do głowy przyjdzie. Bardzo lubię nasze mieszkanie, ale myślę już o następnym, większym, z ogrodem.